Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Teraz będziemy rozmawiać sobie na temat I K E, inwestycji w akcje lub w obligacje. I K E to jest takie konto maklerskie, brokerskie w banku. Ja tutaj będę omawiać BOŚ Bank dokładnie. Jest też oferowany przez bank M-, mBank i przez X T B i to są spoko podobne oferty, chociaż X T B ja osobiście mam pewne wątpliwości a propos tego brokera, związane z tym na przykład, że z market makerem, z akcje zagraniczne trochę, no nie wiem, to nie jest aż takie przejrzyste. Więc będziemy omawiać sobie otworzenie konta w BOŚ Banku. Konta I K E, ponieważ ono daje bardzo duże zniżki podatkowe. Taka jest opcja dodatkowa po prostu na tym koncie, że jeżeli doczekamy do emerytury z tymi pieniędzmi i przed wypłatą, to wtedy nie zapłacimy żadnego podatku i to ma gigantyczne, gigantyczne znaczenie, bo to dosłownie pozwala nam z tysięcy złotych zrobić miliony złotych. Może sobie zaczniemy od tego, że każdy tysiąc, to zależy ile masz lat oczywiście, więc no tutaj ciężko mi będziemy, będzie mi powiedzieć, ale powiedzmy, że czterdzieści lat jeszcze ci, e, zostało do emerytury, no to robisz sobie tysiąc złotych razy jeden kropka, dajmy sobie na to, e, jeden, czyli dziesięć procent w skali roku zarabiasz sobie na akcjach. To jest taki, jak nic nie analizujesz, no to około tyle będziesz mieć, co nie? Jak na przykład analizujesz, znasz się na tym, ćwiczysz zarówno fundamenty, analizę techniczną możesz też ćwiczyć, no wiadomo, na wsz-, na wszystkie sposoby się da robić pieniądze. Tutaj akurat followuję taką zasadę i myśl inwestycji Warrena Buffetta i bardziej fundamenty. Technicznie, em, rzadko na to patrzę, chociaż jeżeli coś ma za sobą fundamenty plus jeszcze technikę, no to oczywiście ta podwójna analiza dla mnie no to jest mm, jeszcze dodatkowy pozytywny, e, sygnał. No ale załóżmy sobie, że to taki, taki wynik dziesięć procent w skali roku to jest nie za duży. No i na czterdzieści lat, czyli do potęgi, e, czterdziestej, może tak to zapiszę. Ok, wrzućmy sobie to w Wolfram. To jest taki program, mega go polecam. Do, to jest taki kalkulator, tylko na nim jest wszystko dosłownie. I też fajne wizualizacje ma, e, jest naprawdę świetny. No i tutaj możemy sobie wpisać też takie bardziej skomplikowane obliczenie.
Ok, czyli każdy tysiąc zamienia nam się w czterdzieści pięć tysięcy, czyli jeżeli dzisiaj na przykład nie wypijesz, e, powiedzmy kawy albo nie zjesz ciasteczka, to jak poczekasz, to dostaniesz tych, e, ciasteczek czterdzieści pięć razy więcej. No i jakbyśmy uwzględnili inflację, to ten wynik będzie, e, troszkę, troszkę mniejszy. No i tutaj mamy, oj, ile to jest? piętnaście tysięcy, czyli każdy tysiąc zamienia się w piętnaście tysięcy jakby realnej, aktualnej wartości teraz. Czyli jak teraz jesteśmy w stanie mm, kupić jedno ciastko, to jest ten realnie, realnie tak będzie. Jak teraz jesteś w stanie za tysiąc złotych kupić powiedzmy tysiąc ciasteczek, bo takie są ceny w sklepach, no to są aktualnie dość tanie ciasteczka za złotówkę, no to na emeryturze będziesz w stanie sobie, e, kupić piętnaście tysięcy tych ciasteczek, a nie tysiąc. Więc no jest to lepszy wynik, to na pewno, no ale sprawa zaczyna wyglądać o wiele lepiej, jeżeli my ten rekord giełdowy pobijemy, czyli na przykład gdybyśmy nie robili dziesięć procent w skali roku, tylko dwadzieścia procent w skali roku, co na giełdzie Warren Buffett na przykład robi i w biznesie też ludzie, e, robią bez problemu, no to każdy tysiąc złotych by się zamieniał w, e, ponad półtorej miliona. E, nie, w półtorej miliona. Czyli każdy tysiąc złotych zamienia się w półtorej miliona i to jest dwadzieścia procent, tak? Czyli jeżeli my wybieramy konkretne spółki, na przykład akcje, które są lepsze, albo w sumie łapiemy jakieś anomalie rynkowe, no to wtedy możemy oczekiwać właśnie tego stopu, tej stopy zwrotu wyższej, więc każde, e, każda taka inwestycja, w której, która jest całkowicie pasywna, nie ma tutaj żadnej, e, jakby analizy, tylko po prostu kupujemy sobie szeroki market, jakieś indeksy, coś takiego i kupujemy sobie po stałej cenie każdego miesiąca, no to pomnaża nam tysiąc złotych na piętnaście tysięcy złotych. Jeżeli, jeżeli za to my, no to jest z uwzględnieniem inflacji, czy to jest, to będzie mniej, no tutaj też możemy uwzględnić inflację i po uwzględnieniu inflacji realnie będziemy mieć pięćset tysięcy. To jest realnie, czyli będzie jak teraz możemy na przykład za tysiąc złotych kupić tysiąc ciastek, to później będziemy mogli kupić pięćset tysięcy ciastek, czyli realnie zarobimy <coughs> pięć tysięcy razy więcej niż e, mieliśmy na początku, więc to jest naprawdę intratna e, inwestycja. No dlatego ja na przykład analizuję te akcje, mnie to też interesuje, no ale to ma znaczenie, nawet kilka procent więcej powyżej tego średniego wyniku e, może nam dużo oddać, dlatego warto mm, uczyć się zarówno analityki, jak i inteligencji emocjonalnej i takich rzeczy, żeby z dwóch stron, jakby zarówno analitycznie, jak i tak humanistycznie do tego podejść, psychologicznie, bo tutaj też psychologia jest bardzo ważna, bo krachy cenowe na przykład sprawiają, że ludzie się boją i panikują i sprzedają akcje w najgorszym momencie, kiedy tak naprawdę powinni na przykład kupować. No okej, zobaczmy sobie teraz um, BOŚ Bank. To będzie BOŚ Bank, ale konto maklerskie jest na Bossa S A. Piszę Bossa S A I K. Ok, mamy to. I teraz tutaj będziemy musieli wypełnić dwie umowy. Najlepiej jest to zrobić z telefonu, czyli będziemy musieli otworzyć najpierw rachunek, a później wejść tutaj. Mm, mm, mm. I w zakładce I K E I K Z E, tutaj są informacje, możecie sobie wszystko poczytać na ten temat. Takich najważniejszych to tutaj nie ma e, opłat, po prostu jak otwieracie jakąś akcję, kupujecie, no to wtedy płacicie za polską akcję pięć złotych brokerowi, a za zagraniczną czternaście, czyli tylko wtedy jak coś od brokera chcecie i on wam daje jakąś usługę, to tylko wtedy płacicie. Za czekanie, za nic nie robienie on nie pobiera pieniędzy. No i tutaj wybieramy sobie, że jesteśmy na przykład samodzielni, jeżeli chcemy kupić akcję. No i czy jestem klientem e, Dom Maklerski BOŚ? No to właśnie nie jestem. Więc najpierw muszę zalogować, zrobić konto mm, właśnie w tym e, BOŚu. No i możemy sobie w BOŚ Banku otworzyć e, konto. No i najlepiej, ja zawsze lubię osobiście robić to przez telefon. Czyli od-, odpalamy sobie po prostu aplikację BOŚ Banku i tam za pomocą kamerki w telefonie otwieramy sobie konto, to jest mega szybkie. I czas-, czasami jak chcecie zarobić jeszcze kilkaset złotych, to możecie wpisać sobie coś takiego jak bankobranie i to z-, możecie sobie sprawdzić na przykład, czy BOŚ Bank za otwarcie konta oferuje jakąś nagrodę. Czyli na przykład otworzymy sobie tam konto I wpłacimy jakieś pieniądze na to konto i tam będziemy sobie za, nie, za pomocą niego płacić, wydawać pieniądze, no to oni na przykład nam mogą kilka stów dać. Więc teraz bardzo dużo banków to robi i to przeważnie jest e, przynajmniej kilka stów, tak bym powiedział, między trzysta a sześćset nawet można zgarnąć. Więc wiadomo, pytanie, jakie tam są też oczywiście zasady, ile Państwo mają czasu, żeby to wszystko przeanalizować i później jeszcze spełnić te wymogi, bo oczywiście niektóre są łatwiejsze, niektóre są cięższe. Tutaj a propos e, rejestracji w BOŚ Banku Państwu nie powiem. A oczywiście otwieramy tą aplikację na telefonie, otwieramy konto i następnie, kiedy już mamy konto w BOŚ Banku otwarte, no to teraz musimy tutaj kliknąć Jesteś samodzielny, aktywuj I K E. Tam następnie wyświetlą się formularze, które będą pytać o Twoje dane osobowe. Musisz uzupełnić, musisz na pewno mieć przy sobie dowód, żeby to wszystko tam wypełnić. No i później powinno Ci się otworzyć konto. No ile maksymalnie otwarcie tych dwóch kont Ci zajmie? Zależy, jak dobry jesteś z technologią. Ale myślę, że między pięć minut dla kogoś, kto dużo razy już coś takiego robił, a dwadzieścia minut dla kogoś, kto jeszcze tego nie robił. Dobra, dziękuję za wysłuchanie tego mm, odcinka. Mam nadzieję, że pomogłem Ci zrozumieć, jak działa otwieranie rachunku I K E. No i dałem Ci jeszcze troszkę informacji, dlaczego warto w ogóle taki rachunek otworzyć oraz który z brokerów jest w porządku, a który nie jest. Tam chyba jeszcze nie powiedziałem, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym Santander chyba jeszcze ma I K E i on ma wysokie opłaty i tam się nie opłaca otwierać. No. Dla mnie to tyle, dzięki i do usłyszenia.